Jeśli zastanawiacie się czasem, co znajdowało się w obniżeniu terenu tuż obok hotelu Park, to spieszymy z odpowiedzią. Właśnie tutaj rozciągał się przez sto pięćdziesiąt lat Fort Leopolda, a jego ślady znajdziemy właśnie tutaj, tutaj czy tutaj. Aż w tysiąc dziewięćset pierwszym roku podjęto decyzję o budowie Hakenterasy, czyli naszych dzisiejszych Wałów Chrobrego, i w tysiąc dziewięćset ósmym roku rozpoczęto budowę tego właśnie obiektu. Muzeum w Szczecinie zrealizowano mniej więcej w połowie. Potem nadszedł kryzys, wojny, zmiana systemów, zmiana granic, aż mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i pomysł, żeby dzieło dokończyć. Czy nowa odsłona trwającego od wielu lat małżeństwa z rozsądku pomiędzy teatrem a muzeum może tchnąć nareszcie miłość wzajemną w te relacje? Czy nagromadzenie tak wielu jednostek kultury, od opery i Zamku Książąt Pomorskich aż po Teatr Polski na jednym obszarze nie odbiera dostępu do kultury i sztuki mieszkańcom innych dzielnic? I w końcu, czy nas na to stać? czwartego listopada o godzinie dziewiętnastej w hotelu Park. Kolejna odsłona Archiwolty, czyli debaty mieszkańców, specjalistów i władz. Zapraszamy.